Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. No i moi drodzy, uwaga, uwaga, właśnie sobie wbijam tutaj właśnie do Agentixa, ponieważ byliśmy sobie tutaj właśnie umówieni pod domkiem Aborki, więc ziomeczki, polecimy sobie właśnie tutaj jakoś w jego kierunku, ponieważ to chyba się domyślacie, okej, właśnie tutaj Agentix tutaj pisał, że są jakieś tabliczki, okej, więc zobaczymy zaraz, o co tutaj właśnie chodzi, no bo okej, są one codziennie, no ale gościu, więc zaraz właśnie zobaczymy gdzie, co i kiedy, bo serio, ziomeczki, to jest po prostu jakiś żart, nie? Więc uwaga, uwaga, to jest w ogóle jakiś Agentix, więc zobaczymy, czy to jakoś tutaj w ogóle widzi, czy nie. Chyba nawet nie widzi, okej, spoko. Tak mamy taki właśnie tutaj mini kamuflaż, więc nawet fajnie. W ogóle co on tam teraz robi, co? Czy on kradnie? Czy on kradnie? Panie Agentixie, panie agencie, panie, co pan robi?
O, elo Elvis, co tam, co tam?
Panie, co pan robi? To są jakieś, no wiesz, chyba nie twoje domeczki, co?
Ja sobie zwiedzam, co nie?
Dobra, stary, gadaj, to tutaj w ogóle chodziło z tymi tabliczkami, co? Bo tam właśnie jakoś coś tam pisałeś, nie?
A, dobra, tabliczki, gościu, ej, nawet ich do końca nie czytałem, ale...
Stary, gdzie, kiedy i po co? Mów, gdzie one są, stary.
Ty, poczekaj, ty naprawdę tego nie widziałeś, poczekaj, skąd ty przyszedłeś?
No co? Byłem właśnie tym koło portalu i tędy koło więzienia jeszcze i taki tutaj właśnie sobie zrobiłem kółeczko.
<laughs> Gościu, one są na samym środku miasta.
Na samym środku miasta, stary, w samym centrum po tym TNT.
No zobacz sobie.
O, stary, więc lecimy, zobaczymy, o co może w ogóle chodzić, ale stary, nie wiem, czy w ogóle o tym wiesz, ale właśnie wczoraj, stary, miasto by wybuchło.
Jak to? O co chodzi?
Dostałem od niego zadanko, które mówiło o tym, że jak jego zadanie wykonam, to coś wybuchnie, rozumiesz to?
Że co?
To dużo coś wybuchnie, nie? Te TNT. Więc stary, nie komentuję tego, powiem ci tak, było dobrze, bo akurat tak się nie stało jednak, ale wiesz, no było blisko, nie?
Nie, nie, nie.
Więc lecimy, zobaczymy, to jest razem, bo serio. Powiem tak, pewnie będzie ten stara styk. Siema, siema! No siema, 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 byku, siema, siema, panie X!
Siam, siam.
Siema! Okej, o co może chodzić? Dzisiaj, panowie, mam dla was prezent? Co? Czy on sobie żartuje teraz? On i prezent?
Jaki prezent?
Ale stary, on i prezent, okej, rozumiesz, to on. Osoba, która po prostu jest dla nas najbardziej wredna ever, nie? Ostatnio trochę was pewnie denerwuje, więc dzisiaj czas na miłą niespodziankę?
Jaką niespodziankę niby?
No okej, no rozumiem, że nas wkurza gościu, ale nas tak wkurza fest, nie?
O co chodzi?
Ale jaką niespodziankę tutaj w ogóle może chodzić? Skaczcie do dziury, niby jakiej dziury, stary?
Gdzie tu możliwe dziurę? Nie no, gościa...
Przecież tu nie ma żadnej dziury, stary, o co tutaj w ogóle chodzi, co?
Poczekaj, poczekaj, a może jakąś co byliśmy wcześniej?
Stary, chyba, no powiem ci, chyba nie, bo to jest jakieś tam stare, nie? Nie mam pojęcia, stary, to może chodzić, ale po prostu ich w ogóle czekać, to jest właśnie jakoś tutaj, więc chyba jakoś może przed tym, co? O kurde!
O kurde, co?
O kurde, stary, tego tu nie było. Tutaj było po prostu takie, wiesz, takie pomieszczonko małe, ale no wow! To jest, stary, ogromne! To jest ogromne, ziomeczki, więc...
Ej, bez kitu!
Agentix, nie!
O nie, dobra, żyję.
Zejdź na blok, stary, okej, zejdź na blok, więc...
Stary.
Byczku, spokojnie, nie denerwuj się, zejdź tam i zaraz cię wbiję, okej, stary, powiem ci tak, na luziku, nie? Więc ziomeczki, to właśnie w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, chore, epickie odcinki codziennie, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco, goście, właśnie jak już subujecie, to odsubskrybujcie i właśnie dajcie sobie jeszcze raz, ponieważ to jest, ziomeczki, bardzo ważne, serio, subujcie kanał, to właśnie będzie na bieżąco, a więc co, chyba lecimy, powiem tak. No spoko, ale naprawdę, no dziura pana X, powiem tak, już taka właśnie jedna była i to nie było dobre, okej, więc ziomeczki, uwaga, uwaga, skaczemy tam serio. Powiem tak. W ogóle, co tutaj w ogóle chodzi, panie, no halo, weź to w ogóle nie wybudź, więc ziomeczki, lecimy serio. Powiem tak, dziura od pana X to pewnie jest nic dobrego, więc Agentix, byczku, skacze do ciebie, jolo, dobra, o, ło, stary, żyjemy.
Okej, dobra, gościu.
To jest w ogóle jakaś, stary, ogromna dziura pana X, rozumiesz, to ona jest, stary, ogromna.
Wow. Ej, bez kitu, to jest na jakieś... Nie no, poczekaj.
On nam, stary, zrobił dziurę.
To jest co najmniej na 50 kratek, gościu.
To jest co najmniej, stary, na Jezu, to jest stary, stary bardzo dużo, więc po prostu wow, okej? Wow, więc wiesz co, lepiej właśnie sobie jakoś tutaj ogarniemy, o co w ogóle chodzi. Co?
Dobra.
Żartowałem? Jak to żartowałem?
Aha.
Co żartowałem? Co się w ogóle dzieje, stary? Co to ma w ogóle być? Halo! Excuse me! Co się Agentix dzieje, stary? Co się dzieje, co? <clears throat> Halo!
Nie mam pojęcia, ale ja na pewno chyba... A nie, nie mam kilofa.
Ale pod jakim względem sobie zaraz żartuję?
O kurde.
Niby, stary, nie mam pojęcia.
Chciałem sobie stąd wyjść i nie mam klocków, nie mam nic.
Dobra, więc lecimy, więc ziomeczki, w tym momencie serio na odcinku będzie do końca, oglądajcie do końca, aby się przyglądać, co tutaj chodzi, bo naprawdę. To mi wygląda na pułapkę, okej, to w ogóle już kolejna pułapka, okej, chyba już tutaj w ogóle 40 pułapka, w ogóle stary, wiesz co? Czy mogę ciebie twój chemik na przykład właśnie prosić, bo nie mam w ogóle zbrojki, byłby spoczko, więc teraz tych panie, okej, dziękuję bardzo, więc lecimy, stary, no.
Dobra, dobra.
Wiesz co? Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale wiesz co, lepiej byłoby, jak to sobie właśnie już ogarniemy, nie? Więc to jest w ogóle jakaś łódka, to jest w ogóle jakiś stary kanał, rozumiesz, tam jest jakiś kanał normalnie.
To długie się wydaje dosyć.
Wow! No fest, stary, więc lecimy, zobaczymy, co tam może być, bo naprawdę to mi wygląda co najmniej źle, okej, więc stary, startujemy, zobaczymy, co będzie na końcu, bo pewnie, powiem tak, to nie będzie nic dobrego pewnie, więc stary, startujemy.
O, ja to gwarantuję.
Dobra, wiesz co, powolutku lepiej, bo wiesz, pułapki i tego typu kwestie, nie? Żeby właśnie to omijać, więc teraz cyk, byczku, cyk i cyk, spoczko, stary, powolutku, bez pośpiechu lecimy, stary, byczku, nie stresujemy się, nie stresujemy się, powolutku płyniemy sobie w siną dal, w siną dal, płyniemy sobie w siną dal. Okej, tutaj jest jakieś, widzę, że przejście jeszcze, wow, okej, dobra, może coś jeszcze jakoś będzie dalej, co, czy nie? Nie mam pojęcia.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
I tu jest jakieś, co? Mam tu właśnie jakieś, zobacz, jakieś dwa przejścia, widzisz to?
O!
Okej.
I to trzeba je sprawdzić chyba, no to...
Byczku, to lecimy chyba, a ziomeczki też nie wiem, czy wiecie, ale uwaga, uwaga, mam swojego Instagrama dokładnie, nazywa się on Elvisoo_oficial, macie do niego oczywiście link w opisie, więc followujcie. I uwaga, uwaga, tam właśnie wbiło epickie zdjęcie, więc serio wam je bardzo właśnie gorąco polecam, bo tam jestem właśnie ja, więc serio, macie do niego oczywiście link w opisie, więc Agentix, byczku, lecimy, co? Zobaczymy, co to może być po serio. To będzie teraz tak, weź do łapy mieczyk lepiej, bo wiesz, no to może być wszystko, okej?
No nie wiadomo, co tam można spotkać.
Więc stary, gotowy? 3, 2, 1, go!
No nie za bardzo. Nie, nie, nie!
Lecimy, lecimy, lecimy!
Nie, gościu!
Nie mogę tu wejść. Nie mogę jakoś.
Jak to nie możesz?
No nie mogę jakoś tu właśnie wejść, wiesz? Odsuń się może to. Odsuń się.
Może zróbmy o tak.
O, spoko, lecimy gościu, dobra. Okej, tu jest pusto, stary, co się w ogóle dzieje?
Jak to niemożliwe?
I tu nic nie ma. Byku, tu nic, stary, nie ma.
Ja na 100% coś za tym jest.
Weź to może tutaj zniszcz to, stary, dwa niszczymy, to nie masz kilofa naprawdę?
Nie.
Też nie wziąłem kilofu, <laughs> okej, dobra, więc teraz tych, stary, okej. Ktoś tam jest?
<gasps> Stary, coś tu jest, coś tu jest.
Coś tam jest? Niszczymy, stary, szybko, niszczymy, niszczymy, to zobaczymy, co tam może być, serio, wow! Co to, stary, może w ogóle być, serio?
Ej, bez kitu, nie mam pojęcia, ale musimy to koniecznie zobaczyć.
Okej, więc teraz cyk, stary, to chyba nic nie ma, wiesz?
Aha. Aha.
Dobra, tam było jeszcze jakieś przejście, więc wiesz co, koniecznie sobie teraz właśnie jakoś sobie to ogarnijmy, nie?
Ale co, stary, stary, poczekaj. A co jak tam by coś dziwnego było za tym przejściem?
No wsiadaj.
Bo jak tutaj nic nie było, to zakładam, że tam już prędzej coś będzie, więc...
No właśnie nie wiem. Stary, boję się, ale wiesz, że musimy, okej? Ponieważ powiem teraz tak, jak teraz uciekniemy, to on na mnie da żyć, okej? Nie mam pojęcia, co zrobił, ale serio możliwe, że wszystko, więc Agentix, szybko do łódki, byczku, lecimy, serio. No, powiem tak, poświęćmy się, okej, Agentix, zajesz, byczku, lecimy, no dalej.
Nie, ja się stąd wykopuję.
No niby jak nawet nie masz tobie kilofa, nie masz kilofu!
No i co z tego?
Będziesz się tam kopał półtorej godziny!
Jestem niepowstrzymany.
Półtorej godziny to będzie stary wychodził, nie. Ziemeczki w ogóle bez komentarza, nie więc dajesz, byczku, lecimy sobie to właśnie szybko, wsiadaj do łódki.
Ja jestem niepowstrzymany, wydostanę się stąd.
I tak też właśnie przez pół godziny o tym gadać, że sobie dasz radę, naprawdę.
No a to...
Lecimy dalej, więc teraz cyk, wsiadaj, byku.
Nie, no gościu, ale po co tam chcesz iść?
No trzeba, stary, trzeba. Więc teraz cyk, okej. Stary, boję się, też się boję. A więc lecimy. Zróbmy to, okej, serio. Zróbmy to, agent. Więc teraz cyk, cyk, dobra, okej. Wiesz co, może panie przodem, okej, więc śmiało, byczku.
No to ty idź pierwszy, pierwszy, śmiało.
Ty idź pierwszy, stary, stary, nie krępuj się.
Ale ty to tak zachęcasz, żeby iść, no to wiesz, śmiało, śmiało.
No dobra, bierzcie łapy i lecimy, dobra, więc teraz cyk, okej, spoko.
Okej, i niby...
Co tu jest grane?
No i nic tu nie ma, dobra, do widzenia.
Sobie jakiś stary, zobacz, ej, o, tutaj stary, no stop, o co ci w ogóle chodzi, stary, zobacz, masz tu jakieś właśnie tutaj guziki, ich jest tutaj nawet dość sporo, nie, zobacz.
Ej, wait, czy ja nie zauważyłem tylu guzików, naprawdę?
Wow. Stary, powiem ci, że nie mam pojęcia, od czego one są, ale pewnie coś robią jednak, więc co, próbujemy czy nie? Jak myślisz?
No chyba trzeba, bo no jeżeli się nie spróbuje, no to może być lipa.
No właśnie, więc teraz stary, uwaga, uwaga, po kolei, każdy sobie właśnie jakoś tutaj klikajmy, to może to właśnie to jakoś zacznie od początku i od tyłu, co ty myślisz, co? Chyba spoczko, to lecimy gościu, więc teraz tych ziemeczki stary, nie mam pojęcia, o co w ogóle chodzi, ale naprawdę powiem tak, jest źle, więc teraz cyk, cyk, nie wiem, to właśnie jakiś jeszcze cyk, gościu, cyk, masz coś tutaj w ogóle, stary, czy jednak nic nie masz?
Dobra, dobra.
O, tu też jakieś na górze, dobra, czekaj, teraz cyk, teraz jeszcze raz cyk, teraz cyk, gościu, teraz jeszcze właśnie coś tam było, chyba to już wszystko, co?
No nic nie otworzyłem jak na razie. Czekaj, stary, coś słyszałem.
Chyba tu już nic nie ma. Ło, ło, TNT, TNT, uważaj, stary, uciekamy, uciekamy!
Stary!
Co tam było?
Wiej, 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 wiej.
Nie stary, albo czekaj, to chyba jest spokój, co? Tam już chyba nic nie wybucha.
Ej. Co to było?
Nie mam pojęcia, stary. O kurde. Agentix. Zobacz to.
Znowu, gościu, nie, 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 nie.
Zobacz to. Znowu. Znowu. Panie X, jak to oglądasz, błagam cię, daj na spokój, okej, serio, panie X, serio. Weź ten gościu w końcu odpuść. A też, ziomeczki, nie wiem, czy wiecie, ale uwaga, uwaga, mam swój właśnie, na jeśli chodzi o YouTube drugi kanał. Agentix już oczywiście subuj, więc ziomeczki, uwaga, uwaga, wam go właśnie bardzo gorąco polecam. Elvisoo Games, to właśnie macie moje codzienne epickie odcinki z odcinków macie właśnie do góry w karcie. Agent, robimy to czy nie, byku? Powiedz mi, czy chcesz to zrobić, czy nie?
Nie, nie, nie. Dla mnie to już się źle skończyło, ja nie mam zamiaru.
Dla mnie też, stary, no ale zobacz, no teraz ty sobie jakoś teraz stąd wyjdziesz czy coś w ten stylu, naprawdę? Uciekniesz po prostu?
No a co? Czemu nie?
No chyba nie wyjdziesz, stary, no chyba nie wyjdziesz, zobacz.
No nie, no gościu, teraz będę musieć to dłużej kopać.
Stary, musimy. Stary, musimy, rozumiesz, to musimy. On nam kazał, stary, pan X nam wydał takie poleconko. A musimy je zrobić, ponieważ chyba o tym dobrze, stary, wiesz, że jak to olejemy, to TNT, które jest na górze, może wybuchnąć, nie? Chyba o tym wiesz. Nie?
No raczej tak, gościu.
Stary, pójdę pierwszy, ale potrzebuję na pewno jakąś jeszcze zbrojkę, no chociaż portki, wiesz? Byłoby super.
W końcu weź swoją ogarnij sobie.
No wiem, stary, więc teraz tak dziękuję bardzo. Powiem ci tak, stary, błagam, bo zobacz, bo jak teraz spadniesz, to umrzesz, nie? Więc błagam cię, uważaj, okej? Więc teraz cyk, okej, skok numer 1, teraz cyk, okej, stary, non stop żyje, okej, non stop żyje. Boję się teraz tego, to jest po prostu creepy, okej, stary, zobacz to, to jest po prostu przeciężkie. Czemu to jest w ogóle jakiś jeszcze dym, stary, o co w ogóle chodzi, serio? XD?
Nie mam pojęcia, ale to nie wygląda za ciekawie i...
Stary, rozumiesz, to zrobię to. Zrobię to i tyle.
Nie, nie gościu, nie dasz rady.
Nie pchaj mnie, okej, lecimy, stary, zrobię to, okej, rozumiesz, to zrobię, to uda mi się. Stary, 3, 2, 1.
Jest! Jest! Stary, udało się! Udało się, gościu, udało się!
Jak niby?
I wiesz co, tak właśnie tutaj dla pewności zrobię tak, żebyś nie spadł na pewno. Postaraj się, nie? Ale jeszcze nie, jeszcze nie, stary, jeszcze nie!
Dobra, poczekaj.
I zobacz, bo teraz nawet nie masz gdzie skoczyć, nie?
A poczekaj, a niby ty gdzie? Jak masz tam przeskoczyć?
Czekaj. O kurde, stary! Rozumiesz to?
Co?
Guzik normalnie tutaj masz.
Nie.
Nie! To nawet teraz nie skoczę, bo tu jest krata, więc stary, wiesz co? Zrobię to, uda mi się, stary, rozumiesz to, uda mi się, więc stary ziomeczki, subujcie kanał, bo jest to bardzo ważna ziomeczka, a jeśli właśnie tego momentu dotrwałeś, to chyba ci się podoba, więc stary, to właśnie kanał subuj, bo Agentix subuj od 5 lat, nie? Panie. Nie?
No bez kitu, gościu, serio, serio.
<laughs> Dobra, to lecimy. Stary, zrobię to, okej, rozumiesz, to teraz to robię, więc teraz cyk. Dobra, okej, stary, jest, udało się, eureka! Agent. Głupi jesteś?
Ja nawet jeszcze nie zrobiłem skoku.
Powiem ci, stary, że dobrze, że masz refilki, nie? Bardzo dobrze masz refilki, stary, bo inaczej byłoby lipa, nie? Więc stary, stary, lecisz, wiesz co, lecisz, no.
Poczekaj, poczekaj, muszę się przestać chwilę palić.
Okej, to tam właśnie jakoś się skończy palić, ale no. Błagam cię, uważaj, jakieś stary, błagam cię, bo jak teraz palisz lawę, to wiesz, to będzie, nie?
Dobra, poczekaj.
Dajesz, stary, cyk. Agentix, szybko, uciekaj, uciekaj, szybko, uciekaj, stary, non stop żyjemy, stary, żyjemy, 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 stary, nie jest źle, nie jest źle.
Nie! Nie, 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 nie. O nie, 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 nie gadaj, nie gadaj, no.
Zrobisz to, stary, zrobisz to, przecież ci się uda, stary, przeżyjesz to. Stary, no przecież umiesz to przeżyć, stary, naprawdę.
Dobra, nie, no mam już, nie, pół HP. Nie no, dobra, poczekaj, zregenerowało mi się tutaj na tyle, że mam.
Okej. Spoko, stary, serio, uważaj, nie?
O kurde, myślę,
Bo jak zaraz umrzesz, to jest stary lipa, nie? Serio. Agentix, do łapy refill i się postaraj, okej?
dobra, poczekaj.
Lecimy, stary, wiesz co, tu w ogóle widzę, że jest jakieś przejście, więc wiesz co?
Wow!
Robię to. Co? Skoczyłeś?
Udało mi się, udało mi się.
Stary, udało się, panie, udało się, stary, więc teraz już właśnie jakiś tutaj cyk, okej, dobra, okej, stary, udało się, rozumiesz, to udało się, więc teraz lecimy dalej. Dobra, powiem ci, że nie jest tak źle, nie? No bo zobacz, no byłoby blisko, ale jednak nie spadliśmy, nie? Więc no powiem ci, że no jest spoko, nie? Oprócz tego, że to jest po prostu straszne, okej? Więc teraz uwaga, uwaga, agent, powoli, serio, stary, powolutku, bo tam były, powiem ci, że bardzo trudne skoki, a to był sam początek, rozumiesz to?
No.
To było na początku, to będzie na końcu. Co, stary, będzie na końcu?
No nie, no ja, nie, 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 ja się może wrócę, jeszcze jest blisko.
No niby jak, stary, no niby jak się wrócisz, no nawet nie próbuj, bo jak teraz skoczysz, to wiesz, potem się tutaj nie wrócisz.
No i to już się dla mnie źle skończyły takie parkury, nie.
Lecimy i tyle, gościu, weź, nie bądź takim lamusem, takim tchórzem, więc teraz tyk. O kurde, stary, to jest jeszcze dalsze, rozumiesz to? To ma dalszy ciąg. Dobra, stary, to jest creepy, to jest mega creepy. Okej.
Nie, no tego się nie da zrobić.
Zrobię to. Ło, okej, non stop żyje, stary. Więc teraz cyk, okej. Chyba jest spoko, chyba jest spoko.
Okej. Oj.
Dobra, odsuń się do mnie teraz w ogóle. I tu jest jeszcze jakieś tam, widzę, że dalszy, więc stary, wiesz co, robię to. Cyk, udało się, gościu, rozumiesz, to udało się, więc spoko. Dobra, i teraz tak. Tu jest w ogóle jakieś guziki drzwiczki, więc no spoko. Teraz cyk, okej, stary, udało się nawet tutaj wejść, więc dajesz tutaj teraz ty śmiało, nie przejmuj się, Agentix. Nie ma tego złego, to na dobre nie wyszło, nie? Wiesz, o co chodzi. Więc teraz tak, okej, o nie.
Stary, to jest teraz cięższe. Okej. No okej, no stop, jest stary, okej, no stop, żeby jest nawet spoczko, Agentix zdajesz, stary, do it, do it, zrób to!
Dobra, nie, poczekaj, tu jest tak nisko, że nie wskoczę chyba.
No przecież no stań na klocku, stary, okej.
O, wow!
No stop, żyjemy, stary, no stop, żyjemy, rozumiesz to, stary, piątka! Udaje nam się, żyjemy, stary!
Piona!
No nie bij mnie lepiej, no lepiej nie bij, więc teraz cyk, okej.
A może chcesz z mieczyka?
To jest w ogóle jakieś, co to ma stary w ogóle być, co teraz, ej, jaką mam teraz tam wbić, co?
No tego... Ej, bez kitu, niby jak?
No chyba, że tędy, nie? Chyba, że tędy, stary, ale no inaczej nie ma opcji.
No poczekaj, no jakbyśmy tak zrobili, tak?
No nie, bo tu jest stary krater, no widzisz przecież, no stary.
Nie, no to jest za nisko, tak, a to by...
Nie ma takiej w ogóle opcji.
Nie chce mi się tego kopać.
Więc stary, daj, lecimy. O, okej, no powiem ci, że teraz się bardziej boję, ale okej, stary. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc teraz cyk, okej, ło! To było mega ciężkie, bo teraz byś tak właśnie shift odtworzył, nie? Stary, lecę. Cyk, dajesz Agentix, śmiało, byku. Zrób to, zrób to, Agentix, zrób to, jest!
Okej, dobra.
Udało się, stary, piątka! Ło!
I stary, stary, bo byś mnie zwalił, dobra.
O kurde.
Ej, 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 ale co to jest za obsik?
Co to ma być, stary? Co to jest? Co to, stary, niby w ogóle jest? Zobacz to. Tam masz coś, tam masz jakieś TNT, widzisz to? Pod szkłem. O co tu chodzi? Co tu jest grane?
Ale przez szkło chyba da się aktywować, co?
No nie wiem, stary, ale chyba tak. Więc to mi w ogóle wygląda, stary, jakiś bunkier, okej? Czyli jak dla mnie, to musi być jakoś chyba sporo TNT, nie? Chyba.
Bez kitu.
Bo zobacz, bo chyba jest to właśnie po to, aby nam się nie stała krzywda, nie? Chyba, ale się dobrze nie mylę, nie?
Ej, bez kitu, teraz to sobie pomyślałem, że to taki ma zastosowanie.
Stary. Aktywujemy to czy nie? Twoja stara decyzja.
Nie, no ja nie wiem.
Ponieważ, zobacz, w każdej chwili możemy się jednak wrócić, nie?
Ja nie wiem, ja bym chyba nie aktywował.
Ale to byłoby mega ciężkie i pewnie by nam wyjaśnił miasto, więc no, co myślisz, Agentix?
Dobra, spróbujmy to wysadzić. Nie wiem, co się stanie.
Więc stary, wbijaj do bunkru. Do it, okej, do it, cyk!
Okej, dobra.
Nie działa.
No mówię, że szkło się nie da aktywować, gościu.
Dobra! Postaram się, więc teraz może jakoś tak, stary, nie mam pojęcia, o co mu chodzi.
Chyba że to taka szybka ochronna była, coś w stylu, wiesz.
No, chyba że właśnie jakoś tak, więc teraz cyk. Okej, poleciało, Agentix poleciało, chowaj się! Chowaj się, agent, chowaj się! O kurde, wybuchło.
Okej, dobra. Wow!
Ło! Okej, żyjemy, stary, non stop żyjemy. O wow! Co to jest?
I poczekaj, co to niby miało być?
Co tu się odwala?
Ej, tam coś jest, stary, tam coś jest.
Pokaż. Okej.
Zobacz.
Tam jest stary serio jest, więc lecimy zaraz w ten kierunku. Powiem ci, że się boję, okej, boję się, serio. Boję się. O co tu w ogóle chodzi z tym całym tunelem? Nie mam pojęcia, to jest po prostu jakieś dziwne, okej, to jest dziwne i tyle, gość, więc elo. Tabliczki, stary, znowu tabliczki, rozumiesz to znowu, ale zobacz. Non stop żyjemy, okej, stary, zobacz, nie umarliśmy ani razu, więc nawet spoczko.
Ej, bez kitu, to tyle dobrze, że ciągle żyjemy, bo no inaczej to byłby przypał.
Więc stary, zróbmy to, stary, zobaczymy, o co mu teraz chodzi. Dobra, <clears throat> dobra, dobra, panowie, było śmiesznie, no i to było śmiesznie, jak typie było śmiesznie, nie, nie, brakuje mi słów, stary, stary, brakuje mi sił, brakuje mi słów, gość jest niemożliwy, okej, gość jest stary niemożliwy.
Aha.
Fajnie się obserwuje, jak sobie nie radzicie?
Aha, czyli on to robi celowo, żebyśmy tylko sobie poskakali.
Obserwuję?
Nie, no super.
Stary, zobacz, weź sobie teraz taba kliknij, nie ma go obecnie na serwerze, nie?
Mhm.
Chyba stary, że chodziło mu o to, że jak sobie odcinki ogląda, nie? Chyba, że o to, stary, ale jeśli nie chodziło o to, to czuję się obserwowany, naprawdę, stary, czuję się obserwowany, naprawdę.
Nie mam pojęcia.
Dobra, okej. Dzisiaj macie już spokój, ale czekajcie na informacje.
Ok, ok.
To ja mam po takiej sytuacji powiedzieć.
Znaczy, wiesz co na pewno musisz tutaj powiedzieć? Że nie masz kilofa i tak się musimy zaraz wrócić, nie?
Aha.
Serio! On sobie w ogóle ciągnął, tylko dla jaj, tylko po to, aby się zaraz pośmiać, a my nawet teraz nie mamy kilofa, żeby stąd wyjść, musimy zaraz iść tym parkurem, musimy jeszcze płynąć przez to coś, stary, nie, nie.
Nie. No po prostu, no nie.
Ziomeczki, w tym odcinku, który będzie finał, ponieważ to jest po prostu jakiś żart, to jest serio jakiś po prostu nieśmieszny żart. Więc w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, chore, epickie odcinki codziennie i live codziennie o 21, więc tutaj kanał subujcie, dzwoneczkujcie, ale jeżeli tutaj ten kanał właśnie subujecie, to usubskrybujcie i zasubskrybujcie jeszcze raz, bo to jest właśnie tutaj bardzo ważne, aby być na bieżąco. I uwaga, uwaga, też nie wiem, czy wiecie, ale mam swój drugi kanał Elvisoo Games, też go właśnie tutaj subujcie, macie na niego oczywiście link w karcie, codzienne epickie filmiki, Instagram oczywiście już tam pewnie znacie, macie go również w opisie. Dziękuję wam bardzo, siemaneczko, eleczko, siemeczki ogromne, przeogromne, serdeczne, yo!